Wystarczy łyżka, by pozbyć się kreta z ogrodu. Zrobisz z niej miksturę, która przegoni wszystkie krety. Jeśli masz problem z kretami w ogrodzie, wypróbuj ten tani i skuteczny domowy sposób. Przygotowanie tej mieszanki zajmuje tylko chwilę. Zacznij od podgrzania trzystu mililitrów wody, która będzie bazą roztworu. Dodaj łyżkę kawy. Jej intensywny zapach odstrasza gryzonie, w tym krety. Następnie wlej dwieście mililitrów octu, którego ostra woń skutecznie zniechęca te zwierzęta. Do tego dodaj łyżkę pieprzu cayenne, aby płyn był jeszcze bardziej nieprzyjemny dla kretów. Na koniec dodaj łyżkę granulowanego czosnku, znanego z właściwości odstraszających szkodniki. Wszystko dokładnie wymieszaj, aby uzyskać jednolity roztwór. Przed użyciem rozcieńcz go. Wystarczy sto mililitrów mieszanki na litr wody. Wlewaj roztwór regularnie do wszystkich kretowisk. Usuń wierzchnią warstwę ziemi, żeby pojawił się otwór tunelu wydrążonego przez kreta. Do niego wlej przygotowany płyn. Najlepiej robić to wieczorami, kiedy krety są najbardziej aktywne. Ten naturalny środek jest bezpieczny dla roślin i zwierząt domowych. Bez obaw możesz go stosować. Wypróbuj go, a pozbędziesz się kretów raz na zawsze.